Hej, hej, dzień dobry, zróbmy to. Pierwszy filmik o dżinsach, tak jak zagłosowaliście. Opowiem Wam dzisiaj o tych idealnych. Warto przede wszystkim spojrzeć na skład dżinsów, które kupujecie. Pamiętajcie, pamiętacie kiedyś dżinsy takie stuprocentowo bawełniane, które po praniu trzeba było się wcisnąć, w nie po godzinie się łapało pierwszy oddech, po trzech swobodnie się oddychało. Zobaczcie, to były takie dżiny, które trzymały całą sylwetkę w ryzach. Z czasem zaczęto dodawać do składu dżinsów oprócz bawełny różnego rodzaju dodatki elastyczne, elastan. To jest jedna sprawa, która po pierwsze z jednej strony wygodnie, tak? Bo ubieramy takie dżinsy, wchodzimy jak w dres czy w piżamę, jest nam wygodnie, aczkolwiek przez to, że jest elastan, zniekształcają się, odkształcają na kolanach, na pupie, a po kilku godzinach po prostu spadają nam z tyłków. <laughs> Warto też spojrzeć na jakość bawełny. Zdarzy, zdarza Wam się czasem po praniu ubrać dżinsy, widzicie, że na udach zaczynają szwy iść do środka, zaczynają skręcać. Dzieje się tak dlatego, że są to dżinsy ze słabej gatunkowo bawełny, która ma króciutkie sploty i ona jest splatana, właśnie ona jest króciutka, jest splatana i dlatego po praniu potrafi się zniekształcić. To czasem widać na koszulkach bawełnianych, które kupujecie. Po kilku praniach nie da się ich wyprasować, bo nie da się ułożyć szwów równo, żeby było łatwo do prasowania. To jest tania, go, fatalnej jakości bawełna. Dobrej jakości bawełna jest porządna, gruba, ma długie sploty i bardzo łatwo się prasuje, nie zniekształca się, nic się z nią nie dzieje. No wracając do tych elastycznych dodatków, zawsze warto sprawdzić, jak to faktycznie jest organoleptycznie. Czyli jeżeli mamy na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć procent bawełny, jeden procent elastanu, to czasem będzie tak, że jak rozciągniemy w ręku dżinsy, to będą się mocno ciągnęły, czasem mniej. To jest później kwestia właśnie jakości bawełny, także zawsze sprawdzajcie, yy, sprawdzajcie, jak te dżinsy faktycznie się rozciągają w ręku. Im mniej, tym lepiej. Im więcej bawełny, im bardziej sztywne, tym lepiej. Pamiętajcie również, że takie bawełniane dżinsy to można było podpalać zapalniczką i się z nimi nic nie działo. No teraz z tymi z dodatkiem różnych dziwnych ropopochodnych historii, no to na pewno tak nie będzie, no bo wiadomo, ropa się topi, wtapia w skórę, także warto uważać. Czyli mamy skład, tak? Patrzymy, żeby były jak najmniej uciągliwe. Druga sprawa takich idealnych jeansów to jest kolor.
Warto, żeby były granatowe, ciemne, granatowe, bez, bez przetarć, bez wytarć, dziur, e, jakichś tam innych dziwnych historii. Po prostu całe granatowe. E, no i zobaczcie, do takich jeansów możemy sobie ubrać szpilki i marynarkę i spokojnie nawet iść do teatru. E, możemy ubrać e, baleriny, cardigan i mamy taki casualowy strój, mocno casualowy, ale możemy również ubrać adidasy, trampki, t-shirt i też będzie pasowało. Także zobaczcie, jedne idealne dżinsy porządne w szafie, a ile możliwości. Kolejna sprawa, warto, żeby wysokość stanu sięgała nam do pępka. Wówczas te wszystkie nasze boczki, ukochane brzuszki zostaną fajnie schowane. Zobaczcie, w biodrówkach nawet bardzo szczupłe dziewczyny nie wyglądają dobrze, bo potrafi im się fałd skóry bokami zniekształcić i wygląda, jakby mi coś tam wystawało. Mało tego, w biodrówkach jak się ktokolwiek nachyli, to zawsze skarboneczka jest widoczna. Później Wam taką skarboneczkę pokażę, jak wygląda. Zresztą u mnie na grupie jest zdjęcie wrzucone. Kolejna sprawa, kieszenie. Pierwsza rzecz, jak już się dopniemy w przymierzalni w dżinsach, to co robimy? Odwracamy się i patrzymy, jak wygląda nasza pupa. Na pytanie, dlaczego patrzymy na tą pupę, odpowiadacie mi zawsze, czy wygląda dobrze. Ale co to znaczy wygląda dobrze? No i tutaj warto sobie spojrzeć na kieszenie. Zobaczcie. Mamy pupę, mamy kieszenie i warto, żeby kieszeń kończyła się z końcem pośladka. Dzięki temu nogi będą odpowiedniej długości, jeżeli chodzi o proporcje. Jeżeli kieszeń się kończy niżej, zobaczcie, jak się zniekształca i pośladek, i noga. Warto zobaczyć, jak kieszeń rozchodzi się do szwu środkowego. Zobaczcie, tu mamy ten szew środkowy. Tu się rozchodzi delikatnie na boki, przez co cała pupa jest optycznie poszerzona. Jeżeli wasza pupa może sobie pozwolić na poszerzenie, no to super. Jeżeli nie, to lepiej, żeby te szwy były bardziej równoległe do, do tego szwu środkowego. Zobaczcie, pupa jest bardziej mm, trzymana w ryzach. E, warto też spojrzeć na wzorki na kieszeniach. Także zobaczcie, jedna kieszenia, tutaj tyle historii. <clears throat> Jeżeli mamy kieszenie, które mają wzorki mm, tego typu, e, czy, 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 czy tego typu. Zobaczcie, krzywdy, to są takie marki no name. Krzywdy nie zrobią, tam się dużo dzieje, mało tego, że jeżeli te wzorki są troszeczkę zaokrąglone w różne strony, to płaskie pupy zaokrąglą. Tak samo wzorek, który przed chwilką był, był na zdjęciu, wzorek Lewisa też ładnie zaokrągli pupę, krzywdy nie zrobią. Także to są kieszenie, które krzywdy nie zrobią. Jeżeli mamy kieszenie z tego typu wzorkami, które przecinają, dobrze widać, dobrze widać, które przecinają w poziomie, to zobaczcie, raz, że przecinają pupę, często w najszerszym miejscu i skracają. Także optycznie robi nam się szeroka pupa podzielona na dwie części. Bardzo niekorzystnie to wygląda i u kobiet, i u mężczyzn. Także jak będziecie oglądali pupy, no to zwracajcie uwagę faktycznie, że kieszenie mają znaczenie. Jak mamy zaokrągłą pupę, bardzo odstającą, niekoniecznie chcemy ją powiększać tą, tą krągłością, żeby była trzymana w ryzach, to bardzo fajnie robi taki wzorek na kieszeni. Wielkość kieszeni również ma znaczenie. Jak mamy małą pupę, mała kieszonka. Jak mamy większą pupę, większa kieszonka, żeby to też było symetrycznie do naszych pośladków. E, pokażę Wam jeszcze, co można sobie zrobić dziwnymi jeansami. Po pierwsze, mała kieszeń na dużej pupie. Po drugie, widzicie, że te powyginane szwy wcale nie wyglądają dobrze. Jedyny plus tych jeansów to jest, że te szwy tutaj schodzą się jak taki dzióbek na dół. No i to optycznie ratuje całe to nieszczęście w tych jeansach, ale ogólnie efekt, sami przyznajcie, że nie jest, że nie jest najlepszy. Jeżeli chodzi o fason, niektórzy w jakichś tam poradnikach mówią, że jak masz szersze uda, to warto, żeby twoje dżinsy były albo proste, albo rozszerzane nogawką ku dołowi. No, nie sądzę. Lepiej wyglądają dżinsy, które delikatnie zwężają się. Nie mówimy tutaj o żadnych skinny czy slim, ale delikatnie zwężające się nogawką do dołu. Wówczas ten kształt, nawet potężne udo, właśnie taki ma kształt nogi, nie zostanie optycznie powiększony, a zwrócona będzie uwaga na tą najwęższą część, czyli łydkę i kostkę. Także to wtedy będzie najlepsze rozwiązanie. Czyli idealne dżinsy. Granatowe, stan do pępka, jak najmniej uciągliwe, bez żadnych wytarć, przetarć innych historii, z odpowiednimi kieszeniami. E, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Będę szykowała kolejne filmiki, to mój debiut, także przyjmijcie mnie ciepło. Buziaczki, pa!